Rozpływam się jak lukier na pierniku.
A do tego Netflix z piątym sezonem Stranger Things.
Śledzie to z wypiekami na twarzy.
Od Play na święta w prezencie na rok. Super szybki światłowód i telewizja z Netflixem. Bo w Play płacisz mniej. Play.
No, makowiec pokroi się z wrażenia.
W Plusie nie musisz czekać do końca umowy, żeby obniżyć rachunki i oszczędzać. Odwiedź nasze punkty sprzedaży i przekonaj się sam. Zapraszamy.
Obraz namaluję.
Plus.
Która niestety zepsuła się przez proszę.